Odejście od narcyza toksyka? Jak wszyscy dobrze wiemy, kiedy zachodzi relacja między osobą, która zadaje krzywdę, kat, a osobą, która doznaje krzywdy, ofiara, to ta druga strona często boryka się z brakiem pewności siebie oraz niskim poczuciem własnej wartości. Każdy z nas pragnie miłości i bliskości w relacjach z innymi ludźmi. Jednakże gdy posiadamy wysokie poczucie własnej wartości, stajemy się bardziej skuteczni w odrzucaniu niezdrowych zachowań i unikaniu toksycznych relacji. Wysoką pewność siebie i dobre samopoczucie mające swoje źródło w wysokiej samoocenie jest kluczowe w różnych aspektach naszego życia. Szczególnie w kontekście relacji z innymi ludźmi. Stanowi ona fundament dla zdrowych interakcji i tworzenia głębokich więzi. Kiedy czujemy się dobrze ze sobą, mamy większą świadomość swoich granic i potrzeb, co pozwala nam lepiej rozpoznawać sytuację. Wzmacniając naszą pewność siebie i poczucie własnej wartości, stajemy się bardziej odporni na manipulacje i wykorzystywanie przez innych. Stajemy się świadomi swojej wartości i górę bierzemy nad relacjami, które wpływają dobrze na nas samych. Nie pozwólmy, by toksyczne zachowania zaburzyły naszą rzeczywistość. Wysoka samoocena i pewność siebie mają też pozytywny wpływ na nasze zdrowie psychiczne oraz emocjonalne. Czując się dobrze ze sobą, mamy większą odporność na stres i trudności życiowe. Potrafimy lepiej sobie radzić w sytuacjach konfliktowych, lepiej rozwiązywać problemy. Taka postawa pozwoli nam czerpać pełnię radości i pełną satysfakcję z relacji z innymi osobami. A tym samym będzie nas skutecznie chronić przed toksycznymi relacjami, toksycznymi osobami.